Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria nasza Pani, Królowa z Góry Karmel. Witajcie, umiłowane dzieci Boże. Słowa Twe, Panie, są duchem i życiem. Śpiewamy w poniedziałek pierwszego tygodnia Wielkiego Postu. Wierząc, że te słowa Pana Boga, które rozważamy też każdego dnia, są dla nas duchem i życiem, zawołajmy słowami świętej Teresy, abyśmy potrafili przyjmować to, co Bóg do nas też mówi i też przez świętą Teresę od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Przyjdź miłości tchnienie, wlej w duszę płomienie, Twej mocy promienie niechaj strawią mnie. Ogniu niepojęty, w płonące odmęty, niech mi da Twój święty żar zatopić się. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, Pan Bóg wasz. To wezwanie Boga do świętości jest tak bardzo aktualne na każdy czas. Tak jak Bóg powiedział do Mojżesza, żeby przemówił do całej społeczności Izraelitów, by byli świętymi, tak i dzisiaj, a to przemówił w Starym Testamencie, tak i dzisiaj do nas przemawia w Nowym Testamencie. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, ja Pan Bóg wasz. Nasza świętość jest w Bogu. Też trzeba pamiętać, że my możemy być świętymi w Bogu i mamy być świętymi tylko w Bogu, bo tylko Bóg jest święty. Śpiewamy też w Chwała na wysokości Bogu, w tym hymnie Gloria, który teraz jest taki, można powiedzieć, zawieszony na ten okres Wielkiego Postu. Nie śpiewamy go w niedzielę, tylko wystąpi w uroczystość świętego Józefa czy w Zwiastowanie Pańskie. Ale tam śpiewamy te słowa, tylko Tyś jest święty, bo tylko rzeczywiście Bóg jest święty i tą świętością dzieli się z swoimi dziećmi. Ale to, co jest ważne, że my teraz, słysząc to wezwanie, bądźcie świętymi w Nowym Testamencie, mamy pamiętać, że ta świętość jest możliwa przez Jezusa Chrystusa, w Jezusie Chrystusie i razem z Nim. My możemy i mamy być świętymi, bo Bóg nasz jest święty. Czyli patrzymy na to zaproszenie do świętości przez Jezusa, przez dar zbawienia. Tak jak słyszymy teraz te słowa w Wielkim Poście i wczoraj też święty Paweł Apostoł nam przypomniał w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu o usprawiedliwieniu.
Że to usprawiedliwienie w Jezusie Chrystusie sprawia, że my rzeczywiście stajemy się sprawiedliwymi, tak? Czyli stajemy się zbawionymi dziećmi Bożymi. I to jest, zobaczcie, świętość w Jezusie, przez Jezusa, w Jezusie, tak? I z Jezusem tylko jest to możliwe. To ma się realizować na drodze miłości, bo dzisiaj Jezus do nas mówi, że będziemy sądzeni z uczynków miłości. I każdy chciałby z nas usłyszeć te słowa: pójdźcie błogosławieni u Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. I Jezus wymienia, bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić i tak dalej. To uczynki miłosierdzia względem ciała. Praktykowanie miłości, tak, bo świętość to jest nic innego jak życie miłością. Żyję Bożą miłością. Ta miłość jest z Boga, to też trzeba pamiętać, to jest taki klucz do zrozumienia świętości, że skoro tylko Bóg jest święty i tą świętość rozlewa na swoje dzieci, tak samo tylko Bóg jest miłością, czyli miłość jest z Boga i my możemy kochać, świadczyć dobro, czynić dobro, dobre uczynki spełniać. Tylko jest to możliwe, kiedy otwieramy się na Boga, który jest miłością, który sam Bóg jest dobry, jak też mówi Jezus w Ewangelii, tylko Bóg jest dobry, czyli tak, tylko Bóg jest święty, miłość jest z Boga i tylko Bóg jest dobry. Świętość, miłość, dobro. To wszystko jest w Bogu dla nas. Czyli to nie jest produkcja własna, żebyśmy pamiętali, że, bo mamy czasami takie tendencje, żebyśmy my chcieli się uczynić świętymi, to teraz udowodnię przez dobre uczynki. To już mówiliśmy sobie i ten temat się będzie powtarzał na tej małej drodze, ale to jest bardzo niebezpieczne, bo to wszystkim grozi taka pokusa zniekształconego chrześcijaństwa, czyli chrześcijaństwa, gdzie kładzie się akcent na dobre uczynki, czyli te uczynki mają mnie zbawić. Nie, Jezus zbawia, przyjmuje usprawiedliwienie w Jezusie darmo, a czynię dobro i miłość bezinteresownie, dlatego, że się otworzyłem na Jezusa, na dar zbawienia. Czyli tak naprawdę Bóg przeze mnie czyni to dobro, Bóg przeze mnie kocha, bo ja Mu na to pozwoliłem.
I to jest ten klucz, prawda? Czyli ta wiara połączona z uczynkami miłości. Jeżeli przyjmujesz dar usprawiedliwienia w Jezusie, czyli jesteś zbawiony i jest to ci dane darmo z łaski, jak mówi Słowo Boże, to pamiętaj, że ta darmowość łaski się udziela tobie w taki sposób, że ty odpowiadasz uczynkami miłości. I to jest najpiękniejsza odpowiedź, którą możemy dać, bo święta Teresa też nam powie: miłość bliźniego to wszystko, co jest na ziemi. Kochamy Boga w stopniu, w jakim ją praktykujemy. Tak kochamy Boga, jak praktykujemy miłość bliźniego. I tutaj my udowodnimy Bogu, w ten sposób tak mówiąc, prawda, <laughs> trochę po ludzku, że udowodnimy Bogu przez tą miłość bliźniego, że my przyjmujemy dar zbawienia i kochamy Go. Czyli realizujemy to największe przykazanie miłości Boga także. Bo przyjmujemy dar zbawienia, a przyjąć dar zbawienia to właśnie kochać Boga. Bo Bóg ma dla ciebie taką miłość, tak? I otwierasz się na tę miłość. I to jest, słuchajcie, dla nas bardzo ważne w chrześcijaństwie. I tego się trzymajmy i w tym Wielkim Poście to rozważajmy, jak wielka jest Boża miłość i nie przeszkadzajmy Bogu kochać, bo Bóg chce kochać przez nas. Bóg chce czynić dobro przez nas. Bóg ma wielkie łaski dla nas, a to wszystko to jest świętość Pana Boga i Bóg chce nas widzieć świętymi w niebie i to jest taka piękna prawda, do której trzeba dążyć. Pragnę być świętym, chcę być świętym, czyli przyjmuję dar zbawienia i realizuję to w uczynkach miłości. Bo rzeczywiście, jak mówi święty Jakub Apostoł, możemy tutaj też powiedzieć jego słowa, że wiara bez uczynków jest martwa. Czyli nie możemy się zatrzymać tylko na tym, że hura, jestem usprawiedliwiony darmo i teraz sobie tak usiądę i będę czekał, no to niech Bóg mnie wpuści do nieba. Tylko człowiek właśnie już teraz jest powołany do miłości w Bogu. I mam być kanałem miłości dla innych, czyli mam pociągać też innych do tego zbawienia, gdzie innym będzie się ta miłość udzielała w takich drobnych, małych, prostych uczynkach nawet, prawda? Jak podać kubek świeżej wody do picia, przyodzieć nagiego. To są różne takie materialne może sprawy i ktoś może pomyśleć, że takie nieistotne, ale od tego właśnie, od takich małych spraw buduje się tam naszą świętość, by powiedziała Tereska.
Czyli mamy całość, usprawiedliwienie z łaski i wiara połączona z uczynkami. Bezinteresownie to czynimy, nie na zasadzie kupczenia się z Panem Bogiem, żeby Mu udowodnić, że teraz tyle dobrych uczynków mam, to Pan Bóg mnie wpuści do nieba. Nie, bo mała Teresa mówiła, stanę przed Tobą z pustymi rękoma. Pamiętajmy, te słowa bardzo ważne, jeszcze do nich na pewno będziemy też wracać, bo to są słowa z aktu ofiarowania się miłości miłosiernej. Święta Tereso, Dzieciątka Jezus Najświętszego Oblicza, prosimy, wstawiaj się za nami na tej małej drodze do nieba, byśmy, przyjmując zaproszenie Boga do stawania się świętymi, pamiętali, że moja świętość jest już w Bogu. To ta świętość czeka dla mnie, tylko mam się otworzyć, pozwolić Bogu działać, żeby Bóg był miłością mego życia, kochał mnie i przeze mnie innych ludzi. Żeby w ten sposób to dobro, które od Boga pochodzi, dotykało tych osób, do których jestem posyłany, czy spotykam na drodze mego życia. Żebym mógł czynić to dobro najmniejszym, jak dzisiaj mówi Ewangelia. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. Uczyniliście mnie, Jezusowi Chrystusowi. I chcemy to czynić. Chcemy to czynić. Święta Tereso, Dzieciątka Jezus Najświętszego Oblicza, módl się za nami. O Słowo Boże, Ty jesteś tym orłem godnym uwielbienia, którego miłuję i który mnie pociąga. Ty skierował swój lot na ziemię wygnania, chciałeś cierpieć i umrzeć, aby pociągnąć duszę aż na łono wiecznego ognia Trójcy Przenajświętszej. Wieczny Orle, Ty chcesz karmić mnie Twą boską substancją, mnie biedną istotkę, która zamieniłaby się w nicość, gdyby Twój boski wzrok nieustannie nie darzył jej życiem. O Jezu, pozwól mi powiedzieć Ci w nadmiarze wdzięczności, żeś nas umiłował do szaleństwa. Jakże wobec tego szaleństwa moje serce nie miałoby się wyrywać ku Tobie? Jakże ufność moja może mieć granice? O, ja wiem, że święci stawali się dla Ciebie również szaleńcami, a będąc orłami dokonywali wielkich czynów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.
I teraz w tych dniach Was bardzo serdecznie pozdrawiam, bo jestem od niedzieli tu głoszę rekolekcję parafii Matki Bożej Szkaplerznej. Godziszka, taka miejscowość Godziszka, to jest diecezja bielsko-żywiecka, tutaj blisko jest to miasto większe Bielsko-Biała, jest taka miejscowość jak Szczyrk, też bardzo blisko, tutaj taki znany, turystyczna miejscowość. Więc tu są Beskidy, prawda? Wokół są te Beskidy i Beskid Śląski, i Beskid Mały, i Beskid Żywiecki. Są takie góry, można powiedzieć. Więc stąd Was pozdrawiam, ale też chcę powiedzieć, że czasami sytuacja jest taka, że no, gdzieś będzie z większym opóźnieniem to nagranie, dlatego że też jest słaby internet i jakby też przesył danych, więc czasami jak ja nagrywam film, prawda, czyli to nagranie, to nie jest tak, że sobie jednym kliknięciem włożę na kanał Karmel i Ty, tylko też musi jeszcze się zgrać to. I czasami to zgrywanie jest długie niestety, w zależności od połączenia internetowego, od tej sieci, prawda? Więc no, mam nadzieję, że też się to nagranie ukaże i właśnie też ogarniam Was modlitwą i też o modlitwę proszę, bo te rekolekcje wielkopostne to są też takim czasem łaski, żeby rzeczywiście realizować to wezwanie i też pamiętajcie o tym, żebyście i wy z tego korzystali poprzez swoje rekolekcje parafialne, tam gdzie jesteście, żebyście realizowali to na tej drodze stawania się świętymi w Panu Bogu. Tego Wam z całego serca życzę. Króluj nam Chryste.